Konnichiwa, Ignacy z Japonii des. Teraz zmieniłem format powitania, bo jeden z widzów powiedział mi, że jeśli będę witać po japońsku, to będę wyglądał jak prawdziwy Japończyk. Dzisiaj pochwalę się swoim najnowszym muzycznym zakupem, bo chciałem po prostu się podzielić radością z wami. Więc to nie będzie normalny odcinek, w jakim opowiadam o Japonii, o języku japońskim, Polsce albo polszczyźnie. Zawsze opowiadam na te same tematy japońsko-polskie, więc dzisiaj specjalnie pozwolę sobie zrobić prywatny odcinek. A co takiego kupiłem? Właśnie kupiłem płytę. Tydydyn. Widać? To jest album FRAT3R zespołu Galaad. Galaad. Galaad to szwajcarski zespół, który gra rock progresywny po francusku. Jak wiecie, w Szwajcarii kilka języków jest stosowanych i właśnie ten zespół Galaad jest francuskojęzyczny. Zespół powstał w latach 80. i w latach 90. Wydał dwa albumy i potem rozpadł. A w 2017 roku, jeśli dobrze pamiętam, w 2017 roku zespół reaktywował i właśnie w tym roku, w maju, w tym miesiącu wydał nową płytę, trzecią. To jest właśnie ta płyta, FRAT3R, i frater w łacinie oznacza brat. Jeśli tutaj wcisnę językowy temat, to brat, brat to jest ogólnoindoeuropejskie słowo. Brother po angielsku i frater, frater po łacinie, chociaż w ogóle nie znam łaciny, i frère po francusku, brat po polsku oczywiście, brat po rosyjsku też i broliej po litewsku i tak dalej. Właśnie te wszystkie słowa mają wspólne pochodzenie. A tutaj jest frater, jeszcze w angielskim jest słowo fraternity i to jest właśnie brat w łacińskiej formie, bo frater jest zawarte w tym słowie fraternity. To jest pierwsza płyta od 23 lat i jak poznałem ten zespół, to było w 2015 roku i wtedy jak poznałem ten zespół, myślałem, że w ogóle nie usłyszę nowego dźwięku tego zespołu, a tutaj mam płytę nową. Płyta zawiera 8 kompozycji i niektóre są długie, więc cała płyta trwa 46 minut. Ta płyta przyszła wczoraj, ale ja na Spotify już przesłuchałem jej wcześniej i powiem, że to jest naprawdę rewelacyjna płyta. Większość z tych kompozycji jest naprawdę na wysokim poziomie i nadal nie mogę wyjść z podziwu, bo to jest naprawdę pierwsza płyta od 23 lat, tak długo nie grali, a teraz zrobili taką świetną płytę. Super. Jak już powiedziałem, ich muzyka jest w stylu rocka progresywnego, który jest raczej niszowym gatunkiem dzisiaj.
Ale jakość jest świetna. Wiem, że nie wszystkim się podoba rock progresywny, ale jakość jest świetna. Na wszelki wypadek powiem, ale zespół nie prosił, żebym promował płytę. Po prostu to z własnej woli robię, bo kocham ich muzykę. I jeszcze kupiłem koszulkę i właśnie dzisiaj ją noszę, więc teraz wam pokażę. To jest M-ka i dla mnie jest trochę za duża, ale niestety nie było S-ki. Jeszcze tył. Dzisiaj noszę tę koszulkę, bo wiedziałem, że dzisiaj nagram odcinek o zespole Galaad. I jeszcze mam starsze płyty. To jest ich pierwszy album, Premier Février, czyli 1 lutego. Jako pierwszą kupiłem tę płytę w 2015 roku, kiedy zaczynałem studia. I zakochałem się od razu w tej płycie i przez 2 albo 3 miesiące ciągle, ciągle jej słuchałem. To jest według mnie arcydzieło muzyczne i nadal kocham tę płytę. Muzyka jest teatralna, w sensie jak z teatru i jeszcze jednocześnie delikatna bardzo. Ta płyta została wydana pewnie w 1992 roku albo trzecim, nie pamiętam. Naprawdę polecam. Jeszcze mam drugi album, Vae Victis, czyli Biada zwyciężonym. Ta płyta jest z kolei energiczna i trochę ciężka. W porównaniu do tej pierwszej płyty, ta druga jest naprawdę jak innego zespołu, ale oczywiście lubię. Ta płyta jest z 1996 roku i jeśli dobrze pamiętam, to w 1997 nastąpił rozpad zespołu. I jak już powiedziałem, w 2017 roku była reaktywacja i ukazała się ta płyta trzecia. Wcześniej nie wspomniałem, ale tutaj frater E jest zamieniony na numer 3. Frater, fra 3R. <laughs> I podejrzewam, że ta trójka sugeruje, że to jest właśnie trzeci album zespołu. Dzisiaj opowiadam o tym szwajcarskim zespole Galaad i to jest też dlatego, że to jest jeden czynnik, który doprowadzi mnie do Polski. Zaraz powiem dlaczego. Jak zacząłem studia tutaj w Kitakyushu, miałem wybrać drugi język obcy i wybrałem francuski. I potem poszedłem do sklepu z używanymi płytami i przypadkiem znalazłem Galaad, ten album. Znalazłem tę płytę w dziale rocka progresywnego i kupiłem od razu i w domu słuchałem ciągle, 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 nawet na uczelni słuchałem. Jak już powiedziałem, przez 2 miesiące albo 3 ciągle puszczałem tę płytę i potem zacząłem czytać recenzje. Niestety Galaad jest naprawdę mało znanym zespołem i prawie nikt go nie zna. Oni grali głównie w latach 90. i nagrali 2 płyty, ale tak naprawdę wtedy też byli bardzo mało znani. Czytałem, że raz zagrali wstęp do koncertu Marillion, brytyjskiego zespołu, i właśnie niektórzy mogą znać Marillion. To jest zespół znany przede wszystkim z hitu lat 80. Kayleigh, Kayleigh, taki utwór. Sam zespół Marillion nadal gra z innym wokalistą i też Marillion też uwielbiam. Ale jeśli chodzi o zespół Galaad, to jest naprawdę mało znanym zespołem i nie wiem nawet, czy są jeszcze fani w Japonii. Czasem w internecie rozmawiam z maniakami rocka progresywnego z Japonii i wiem, jak trudno znaleźć osobę, która chociaż zna Galaad, bo znam tylko jedną taką osobę. W każdym razie, moim zdaniem Galaad robi bardzo dobrą muzykę i ta płyta, najnowsza płyta jest świetna. Sam zespół jest stosunkowo stary, bo powstał w latach 80., ale jeśli chodzi o tę płytę, to ma współczesne brzmienie. Więc tym bardziej podziwiam ich i oczywiście będę słuchał ich muzyki jeszcze długo. I wracając do tematu. Zacząłem czytać recenzję tego zespołu, ale recenzji jest bardzo mało. I japońskojęzyczna recenzja jest tylko jedna i tam właśnie znalazłem nazwę zespołu Abraxas, polskiego zespołu Abraxas. Ten Japończyk, który napisał recenzję Galaad, pisał, że do muzyki Galaad podobny jest polski zespół Abraxas. Wtedy jeszcze nie słuchałem polskiej muzyki, ale Polska była zawsze w głowie, bo wiedziałem, że Chopin pochodzi z Polski. I postanowiłem od razu przesłuchać Abraxas i zamówiłem jedną płytę i przyszła. To było lato 2015 roku I jak posłuchałem tej płyty Abraxas, od razu się zakochałem w Abraxasie i zacząłem słuchać tego zespołu codziennie. I jak wszędzie mówię, wtedy pomyślałem, że chcę zrozumieć ich teksty i zacząłem się uczyć polskiego i w końcu się nauczyłem. I właśnie w ten sposób szwajcarski zespół Galaad pośrednio zaprowadził mnie do Polski, więc muszę być wdzięczny. Dzisiaj rano też słuchałem tej najnowszej płyty i naprawdę kocham. Wiecie, trochę byłem zestresowany, bo tak długo nie grali i nagle zrobili nową płytę, a nie byłem pewny, czy zrobią coś nowego. Ale okazało się, że całkiem niepotrzebnie się martwiłem. Świetna muzyka. Jeśli chcecie posłuchać Galaad, to ta najnowsza płyta jest na Spotify albo w innych serwisach streamingowych, więc możecie tam posłuchać. Jeszcze stare utwory są na YouTubie. I oczywiście możecie kupić ich produkty od zespołu. Oni mają stronę na Facebooku i tam można zamówić produkty. Link do ich Facebooka jest w opisie, ale oni piszą po francusku i nie wiem, czy przeczytacie. Ich oficjalna strona też jest po francusku. Wokalista ma jeszcze inny zespół L'escouade, jeszcze robi solowy projekt PyT, więc z tych wszystkich podam linki do polecanych przeze mnie utworów w opisie. Jak zawsze mówię, jestem wielkim fanem muzyki i sam tworzę muzykę, więc naprawdę lubię rozmawiać o niej. I pomyślałem, że takie muzyczne odcinki też co jakiś czas mogą być, bo jeśli ktoś nie chce oglądać, to po prostu nie obejrzy i tyle. Naprawdę się cieszę, że zrobili nową płytę i teraz marzę o ich koncercie. Teraz już robią koncerty, ale głównie grają w Szwajcarii, więc trudno tam pojechać. Ale mam nadzieję, że kiedyś się uda. Jeśli chcecie posłuchać mojej muzyki, to zapraszam na kanał Skimashkanai Music, podam link w opisie i tam dodaję swoje kompozycje. Nie wiem, czy wiecie, ale zawsze w moich filmikach używam swojej muzyki i nawet teraz leci, myślę. Więc jeśli wam się podobają utwory, które lecą w moich filmikach, to znaczy, że lubicie moją muzykę, więc <laughs> odwiedźcie muzyczny kanał Skimashkanai Music. Dobrze, to już kończę. Do następnego odcinka. Cześć!